Jak szkoła programuje ludzi na porażkę w budowaniu majątku i pracy zespołowej? Nie pomagaj, bo ktoś inny dostanie się na twoje miejsce na wymarzonym kierunku. Jesteś konkurencją na rynku pracy. Zobacz, jak te przekonania, które są w tobie instalowane w trakcie procesu edukacji i cała twoja ścieżka twojej szkolnej kariery wtłaczy ciebie w mechanizmy, które powodują, żebyś nigdy nie zbudował zwycięskiej drużyny. Dlaczego cała klasa nie może pracować nad danym egzaminem, klasówką, sprawdzianem, pracą domową czy projektem, który realizujecie? Dlaczego najlepsi zawodnicy w danej dziedzinie nie mogą błyszczeć w tym miejscu, a na innym przedmiocie inne osoby z innymi talentami mogłyby wspierać cały zespół, żeby cała klasa osiągała dużo lepsze rezultaty? Właśnie w taki sposób wygrywa się w życiu. Wspaniałymi zespołami złożonych z najlepszych graczy, którzy idą po to, żeby odebrać wieniec zwycięstwa. Dlatego już dzisiaj zachęcam Ciebie, żebyś zastanowił się, jak współpraca z innymi pozwoli Ci zbudować jeszcze większy majątek i osiągnąć jeszcze śmielsze marzenia i cele, które stoją przed Tobą otworem. A teraz, jeżeli chcesz być w teamie osób, które idą po zwycięstwo i chcą się rozwijać, chcą się stawać godnymi osobami sukcesu, którego pragną, obserwuj ten kanał i bądź z najlepszymi.